Hej kochani, ja jestem Wiktoria i zapraszam Was na kolejny filmik na moim kanale. Jeśli jesteście tutaj nowi, to cześć, ja jestem Wiktoria, tak jak już mówiłam, i witam Was na moim kanale, na którym opowiadam Wam przede wszystkim o aspektach oszczędnościowo-budżetowych, no ale jeszcze niekiedy zahaczam o tematykę minimalizmu. Jeśli oglądaliście mój budżet na wrzesień, to zauważyliście może, że jest tam dość spora suma w porównaniu do tego, co jest zazwyczaj w moich budżetach. Jeśli nie oglądaliście, to zapraszam Was do mojej playlisty, w której mam wszystkie moje budżetowe filmy. A ta większa suma pieniędzy jest spowodowana tym, że dostałam dodatek, premię, nie wiem jak to nawet nazwać, nagrodę, <laughs> nie wiem jak to się nazywa, jeśli chodzi o właśnie wakacje, czyli wczasy pod gruszą. Ale jest takich premii, dodatków, nagród bardzo dużo w ciągu roku, które możemy dostać na przykład, więc pomyślałam sobie, że fajnie by było nagrać filmik, co zrobić z takimi dodatkowymi pieniędzmi w ciągu miesiąca, które dostajemy, żeby po prostu nie poszaleć na zakupach i nie wywalić wszystkich pieniędzy do kosza. Także jeśli ten temat Cię interesuje, to zapraszam do tego filmu. Także jeśli chodzi właśnie o takie pieniądze dodatkowe, które możemy dostać w ciągu roku, to jest ich dość sporo i są one w różnych kwotach. Czyli tam na jakieś mniejsze kwoty, większe kwoty. Myślę, że warto się nimi zaopiekować, myślę, że warto się nimi zająć, a nie po prostu dać sobie, żeby one samopas sobie były, no bo jeśli one sobie będą na koncie, czy tam w naszym portfelu, tak sobie samopas, no to skończy się to tak, że po prostu te pieniądze jakoś tam wydamy i nawet nie będziemy wiedzieć tak naprawdę na co. Pierwszy, myślę, że najprostszy sposób na to, aby zaopiekować się tymi pieniędzmi, to po prostu wciągnąć je do budżetu. Czyli jak rozpisujemy sobie budżet na dany miesiąc, no to dodać również do tych wpływów na miesiąc te pieniądze, no i wtedy jakoś je rozdysponować przede wszystkim myślę, że na fundusze celowe. No i tutaj na przykład można się skupić na jakichś takich ważniejszych dla nas, albo takich, które potrzebują aktualnie dość sporego wprowadzenia jakiejś tam kwoty, albo na przykład na jakieś takie wyższe cele, które chcielibyśmy osiągnąć w najbliższym czasie, jakieś remonty, jakieś samochody albo cokolwiek. No albo na przykład mamy teraz jakiś taki czas, w którym mamy, nie wiem, dużo prezentów do rozdania albo dużo jakichś imprez. No to wtedy myślę, że wtedy warto się zaopiekować jakimiś takimi funduszami celowymi typowymi pod jakieś urodziny, imprezy i tak dalej. Także to już zależy od Waszego budżetu i od tego, co tam aktualnie macie najbardziej potrzebujące, że tak powiem. Druga opcja to jest po prostu otworzenie centralnie, tak konkretnie fundusza celowego, w którym macie typowo pieniądze takie dodatkowe, które dostajecie na przykład, nie wiem, no może dostajecie często premie albo jakieś dodatki, no to wtedy typowo mieć taki fundusz celowy na właśnie te pieniądze, który tam przeznaczycie na jakiś taki wasz cel, nie wiem, wakacje, czy właśnie jakieś specjalnie fajne zakupy dla was, czy coś.
No to już zależy od Was i od tego, co tam, jaką macie sytuację po prostu. Kolejna opcja, którą ja jakoś tam też jakby jest okej, fajna, ale ja z nią troszeczkę bym uważała, a mianowicie przyjemności, wydanie po prostu tych pieniędzy na swoje przyjemności, na to, co byście chcieli, na to, co tam Wam się wymarzyło, co jest tam waszą jakąś taką rzeczą, którą naprawdę chcieliście, ale tutaj bym uważała, a mianowicie, żeby po prostu tych pieniędzy nie przebombić na pierdoły. Ja jestem z tych osób, które polecają zrobienie sobie wishlisty, na której macie rzeczy, które naprawdę byście bardzo chcieli, które są waszymi marzeniami czy cokolwiek. No i wtedy po prostu te pieniądze faktycznie na te rzeczy, które sobie wymarzyliście, wydać. Ja takie wishlisty lubię przede wszystkim dlatego, że właśnie wtedy mamy faktycznie tą rzecz, opcję na te pieniądze, a nie, że one są tak, wiecie, wydawane emocjonalnie, bo po prostu mamy, to już chcemy je wydać, tylko to są rzeczy, które faktycznie chcielibyście mieć już od jakiegoś czasu. Te wishlisty się przydają również, jeśli są jakieś wasze urodziny czy jakieś święta i pytają się Was, co byście chcieli dostać, no to wtedy takie wishlisty też się przydają, żeby nie dostawać głupich prezentów, które się nie przydają, tylko faktycznie takie, które są specjalnie dla Was. Kolejną opcją na takie przyjemności jest również coś wartościowego, czyli na przykład wyjazdy z rodziną, jakieś, nie wiem, romantyczna kolacja z mężem, albo faktycznie coś dla siebie, jakiś wypad do spa, no nie wiem. To jest już taka inna opcja, troszeczkę taka bardziej, żeby siebie dowartościować. Jeśli na przykład dostajecie premię za to, że faktycznie mocno pracowaliście przez miesiąc czy cokolwiek, coś zrobiliście, jakiś mocny projekt konkretny skończyliście, czy coś takiego, żeby siebie dowartościować i żeby siebie nagrodzić za to, no to wtedy myślę, że to jest fajna, fajna opcja. Kolejny sposób na zaopiekowanie się tymi pieniędzmi jest to mądre oszczędzanie, czyli na przykład danie tych pieniędzy na jakąś lokatę, konto oszczędnościowe, albo na przykład inwestowanie tych pieniędzy. Ja konkretnie jeszcze nie znam się aż tak bardzo na oszczędzanie pod względem inwestowania pieniędzy, czyli te różne konta emerytalne i jakieś tam różne takie właśnie giełdy i różne te rzeczy. Ja się na tym nie znam za bardzo, także jeszcze się nie mogę na ten temat wypowiedzieć, ale jeśli jesteście zagłębieni w ten temat, to myślę, że warto w ten sposób również tymi pieniędzmi obracać, żeby one rosły, żeby one po prostu dalej rosły. Kolejna opcja jest to wymiana jakichś sprzętów w domu czy w waszym otoczeniu na nowe. Ja myślę, że to jest fajna opcja właśnie inwestowania pieniędzy, no bo wtedy nie trzeba wydawać na jakieś naprawy, zaopatrzycie w nowy sprzęt bardziej, wiecie, wydajny i tak dalej, bo na przykład jeśli kupujecie nową zmywarkę czy pralkę, to wtedy ona pobiera na przykład mniej wody czy coś takiego i wtedy też warto w takie rzeczy inwestować, bo to później skupia się na tym, że możecie na przykład więcej pieniędzy zaoszczędzić na rachunkach na przykład. Ale tutaj myślę, że również skupiałabym się na takich pieniądzach trochę większych, które jesteśmy w stanie dostać na przykład, nie wiem, jakieś sprzedaż samochodu i wtedy dostajecie więcej pieniędzy na konto, znaczy nagły zastrzyk gotówki, albo jakiś spadek, nie wiem, cokolwiek. To są takie pieniądze, które jakby nie zdarzają się często jakoś specjalnie, ale zdarzają się w życiu i wtedy to są takie dość mocne zastrzyki gotówki, takie większe i wtedy myślę, że warto te pieniądze faktycznie zainwestować w coś, co może nam w przyszłości przynieść większe korzyści finansowe, jakieś, nie wiem, mieszkania, które możemy wynajmować, albo działki, albo coś takiego. Także myślę, że jeśli chodzi o takie pieniądze, to wtedy inwestycja to jest podstawa, a nie wydawanie tych pieniędzy na rzeczy, które później, że po prostu je później wyrzucimy i będziemy żałować tego, że wydaliśmy naprawdę sporo pieniędzy i tak naprawdę ostatecznie nie wiemy, na co te pieniądze gdzie one się podziały. Więc myślę, że takie mądre inwestowanie, mądre oszczędzanie, mądre zaopiekowanie się, tak jak ja to ładnie nazwałam, pieniędzmi, to jest naprawdę taki kluczowa rzecz, jeśli chodzi o takie dodatki, premie i też ogólnie te pieniądze, które na co dzień dostajemy, czyli takie normalne wypłaty nasze, bo dzięki temu jesteśmy w stanie naprawdę dużo zaoszczędzić, jesteśmy w stanie naprawdę dużo z tymi pieniędzmi podziałać, żeby mieć w przyszłości coś więcej. A o to właśnie chodzi, bo w oszczędzaniu nie chodzi o to, żeby po prostu oszczędzać, tylko żeby móc w przyszłości sobie pozwolić na jakieś większe luksusy i po prostu na takie życie, na życie, po prostu na takie przyjemność z życia, bo o to w tym wszystkim chodzi, a nie na typowo wyrzeczeniach tylko i wyłącznie, tylko po to, żeby mieć pieniądze w skarpecie, bo to nie o to chodzi. I takim, kochani, bardzo mądrym i życiowym aspektem <laughs> zakończymy ten filmik. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się spodobał, bo jednak był to taki trochę, myślę, że fajny film. Mógł komuś coś do życia wprowadzić fajnego. Jeśli Wy macie jakieś inne opcje na to, gdzie dajecie po prostu pieniądze, które dostajecie z różnego rodzaju premii, podwyżek, nagród, jakichś dofinansowań, nie wiem, czegokolwiek, które dostajecie, to dajcie znać w komentarzach. Ja się na pewno tam wypowiem na ten temat, co o tym myślę, o tych Waszych sposobach i pomysłach. Może ja je również wprowadzę w swoim życiu. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i życzę Wam miłego tygodnia. Do następnego. Bye!